Pokażę Wam, jak w łatwy sposób można zdobyć skiny do C S G O. Każdy sobie może z tym poradzić, każdy może odebrać te skiny i ja Wam pokażę, jak to zrobić. Wbijacie na stronkę, która będzie podana w opisie. Klikamy wybierz swój skin i jak widzicie, mamy tu do wyboru dużo skinów, dużo fajnych skinów, naprawdę fajnych skinów. Praktycznie każdy z nich możemy sobie wybrać. Tyle, że tak, każdy może wybrać jeden skin na dwadzieścia cztery godziny i nie więcej niż trzy skiny tygodniowo. To jest takie zabezpieczenie, żeby ludzie nie brali po dwadzieścia skinów naraz. Ok, jeszcze taka uwaga, te z napisem popularny są ciężej dostępne, po prostu dużo osób je bierze i po prostu zapasy na dany dzień mogą się skończyć. Ok, także spróbujemy wziąć takiego pewniaka, Hyper Beast, A W P niech będzie. I teraz tak, pierwsze musimy wysłać S M S o treści kod dostęp na ten numer i w S M S-ie nam przyjdzie kod, który musimy wpisać tutaj. Kod będzie miał zazwyczaj pięć cyfr lub cztery. Ten kod służy do tego, jest to taka weryfikacja antybotowa, żeby na przykład jedna osoba nie brała po dwadzieścia skinów naraz. Ok, teraz musimy podać Steam I D. Gdzie znajdziemy Steam, Gdzie znajdziemy Steam I D? Wchodzimy na Steama, klikamy na swój nick, profil, klikamy prawym na nasz awatar, kopiuj adres strony. Wklejamy to tutaj i te liczby to jest nasz Steam I D. Ok, ostatnią rzeczą, którą musimy podać, jest nasz e-mail. Podajemy e-mail i klikamy rozpocznij. Jak widzicie, wszystko się powiodło. Po kilkunastu minutach możemy wejść do gry i zobaczyć, czy skin już doszedł. Skiny dochodzą w odstęp co trzydzieści minut, jest rozsyłka skinów, także długo nie trzeba czekać, skin już powinien być. Teraz zobaczymy. Nowy przedmiot. No i mamy naszą A W P-kę, którą wybraliśmy. No świetnie, ok.